Dzisiejsze warsztaty to kolejna odsłona współpracy ze Światową Organizacją Zdrowia, do której włączyliśmy również Fundusz Sprawiedliwości podległy Ministrowi Sprawiedliwości, tak aby miał on jak najszerszy wymiar.
We want to build that whole structure of support around the child. So in that sense, we feel anybody who's interfacing in that, teachers, sport coaches, school pedagogues, psychologists, health professionals, really we'd, we'd like them all to have these basic skills in their pocket.
This is the first uh, workshop of many. The idea is to uh, do a rollout, and many other voivodeships will be able to benefit from the same training. So there is a, a number of people trained and capacitated in these techniques.
Myślę sobie, że wiedza tutaj zdobyta na tych warsztatach no da nam też możliwość jakiejś pracy w szkołach, w środowiskach lokalnych, właśnie poprzez aktywizację dzieciaków, tak i młodzieży w sporcie czy w szeroko rozumianej aktywności fizycznej i wpływ na różne procesy psychiczne, które w niej zachodzą.
Zdrowie psychiczne, fizyczne dzieci jest bardzo istotne, a myślę, że tutaj mamy jeszcze naprawdę duże pole do zagospodarowania.